Rozwiązania zagadki. Nie mogę tego zrobić. Dlatego jeszcze trzy ostatnie chwile ode mnie specjalnie dla telewidzów. Może wpadnie tutaj na jakiś zbawca. Kochani, te trzy chwile ode mnie dla was. To jest koniec tego programu. Koniec programu. Trzy chwile. Dwie chwile. Uwaga. Moi drodzy, dwie chwile. Czas ode mnie, dodatkowy, ekstra czas. Gdzie jest ten zwycięzca, historyczny zwycięzca dla tej arcy trudnej zagadki? Ostatni moment, jeden, jeden, kochani, ostatni moment. Muszę się żegnać z wami już, naprawdę niestety, ale muszę się żegnać. Reżyser mnie pogania, już każe dziękować za dzisiejszy program. Tylko że jak ja mam dziękować, jak jeszcze dziesięć tysięcy złotych mam przygotowane i chcę je komuś odesłać? Co to w ogóle znaczy, że ty, Piotrek, mówisz trudno, nie udało się? Jak to się nie udało? Musi się udać. Ta ostatnia chwila jeszcze jest. Kochani, co to jest za zwierzę? Kto kojarzy? Ta ostatnia chwila jeszcze. Przedłużam, naprawdę przedłużam tyle, ile mogę. Uwaga, może teraz odbiorę telefon. Muszę znaleźć zwycięzcę. Kochani, koniec naszego programu. Kochani, już zero, no już nie mogę dłużej przedłużać. Teraz, teraz, teraz musicie zadzwonić. Teraz ostatnia chwila. Ostatnia chwila tego programu. Kto teraz zadzwoni, to wygrywa nawet dziesięć tysięcy złotych. Ale muszę ten telefon usłyszeć, muszę ten telefon usłyszeć. Uwaga! Czy jest zwycięzca? Jesteś tam, drogi zwycięzco, jesteś? Odezwij się, odezwij się, mu-, się, muszę usłyszeć ciebie tutaj w słuchawce, w telefonie, w studio, żebym mogła przekazać ci dziesięć tysięcy złotych nawet. Musimy porozmawiać tutaj na żywo w studiu. Nie czekaj ani sekundy dłużej.
Jeśli znasz odpowiedź na tę zagadkę, to od razu dzwoń i od razu mów, co to jest za słowo. To słowo jest warte nawet dziesięć tysięcy złotych. Niebywałe pieniądze. Najwyższa półka. Pieniężna, ale też najwyższa półka trudności zagadki, bo to jest zagadka z najwyższej półki i szukamy też tego jednego zwycięzcy, który jest naprawdę, no, może spokojnie być okrzyknięty najlepszym graczem zagadkowej wyspy, bo to są tego typu zagadki, gdzie szukamy mistrzów. Szukamy mistrza, naprawdę szukamy mistrza. Kochani, jestem gotowa na to, żeby odczytać bonus. Zerkam, naprawdę pytania są łatwe, zupełnie nieadekwatne do tego, co mamy tutaj e, jako zagadka nasza tutaj konkursowa o tym zwierzęciu z czterema literami A. Pytania naprawdę są łatwe. Potrzebuję tylko telefon od ciebie, drogi telewidzu. Jesteś tam? Może dołączyłeś do naszej zabawy? Rzutem na taśmę, powiem ci szczerze, rzutem na taśmę, jeśli ktoś teraz dołączył. Bo nie mam telewidzów, nie mam oglądalności, jest chyba zero zupełnie na liczniku. Nasz reżyser odstraszył wszystkich tą zagadką. Ludzie po prostu zajęli się jakimiś innymi swoimi sprawami, a ja muszę znaleźć zwycięzcę, jeśli wiesz, jakie to jest zwierzę. Cztery litery A w nazwie. To jest jaszczurka chroniona w Polsce. Dzwoń teraz. Dzwoń teraz, na nic nie czekaj. Jeszcze się nie żegnam, jeszcze moment, jeszcze się nie żegnam, bo jeszcze tu chcę znaleźć zwycięzcę. Chwila. No to przedłużymy emisję najwyżej. Jak dajesz taką trudną zagadkę, to co się dziwisz? Kochani, kto wpada do studia? Jedna osoba. Jeden zwycięzca. Uwaga, jeden zwycięzca. Kto wpada do studia? Uwaga, halo?
O, dzień dobry.
Halo? Dzień dobry, dzień dobry.
Halo, to Salam...
Z kim mam przyjemność?
Grzegorz.
Grzegorz, panie Grzegorzu, jakie to jest zwierzę?
Salamandra.
Ach, salamandra! Zgadza się, stuwa jest pana, dziękuję panu za tę odpowiedź, świetnie. Proszę pana, trzydzieści sekund, lecimy z pytaniami. Pierwsze pytanie, czas start. Jak się nazywa urządzenie mechaniczne używane do zmywania naczyń, sztućców oraz innych przedmiotów?
Zmywarka.
Z którego utworu zespołu O N A pochodzi fragment tekstu? Kiedy powiem sobie dość, a ja wiem, że to już niedługo.
Oj.
Znana piosenka.
Nie wiem, ona?
Ona to jest zespół, proszę pana, kiedy powiem sobie dość. To jest ten fragment tekstu i to jest też tytuł piosenki. Odpowiedź była w pytaniu. Wydawało mi się, że to jest bardzo proste. Natomiast no, serdecznie dziękuję panu Grzegorzowi za tę odpowiedź. Rzeczywiście jestem bogatsza o nową wiedzę. Kochani, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Dziękuję za dzisiejszą zabawę. Do zobaczenia.